Siemano, siemano, jak widzicie, dzisiaj już jestem na posterunku z rana. Mamy niedzielę, jestem w trasie, ale pojechałem tylko na szybko się tak rozładować tutaj, jak widzicie, w Dino, w Sieroniowicach, koło Strzelców Opolskich. Ale do czego zmierzam, słuchajcie, dzisiaj? Mała przygoda. Nie wiem, czy widzicie. Tu. Tu taka mała przygoda. Stopiło mi bezpiecznik od świateł pozycyjnych. Tu są, gdzie one są? Pozostałości gdzieś tutaj mam bezpiecznika, ale nie, w sumie o. Tu jest pozostałość tego bezpiecznika. Stopiło go, wiecie, i miałem taką sytuację, że jechałem A4 koło Gliwic i nagle, <coughs> sorki, i nagle, wiecie, poczułem taki smród z spalonego plastiku. I tak sobie pomyślałem, przejeżdżam koło strefy ekonomicznej tam, jedna firma, która plastiki robi. Ja mówię, a pewnie coś śmierdzi od tych plastików. A nagle, wiecie, później wyskakuje mi usterka, komunikat pokazuje mi na zegarach, że uszkodzenie oświetlenia pozycyjnego, sprawdź bezpiecznik, coś tam, obrys. Kurczę, nie wiem, czy to mam jeszcze, zaraz zobaczymy. Powyskakiwały w ogóle mi błędy. Taki numer. Czekajcie. O, taki komunikat wyskakuje. Światła obrysowe tylnie, nie? Nie wiem, czy coś będzie bardziej widać. No i tu w środku jest porządnie wypalone. Ja tam próbowałem, wiecie, tutaj wydubać. Musiałem wydubać, żeby dostać się do resztek bezpiecznika, żeby te wyjąć metalowe pozostałości. Ale ja tam widzę, że te piny, to wszystko tam, te końcówki wypalone i nie wiem, czy na płytce też nie pierdzielnęło zwarcie, a oprócz tego... A, nie będę wyjmował. Oprócz tego widzicie, jest tak samo ten bezpiecznik nadpalony, a on jest jeszcze cały, tylko na razie stopiona jest obudowa. I tak samo tą drugą obudowę zaczęło nadtapiać. Kurczę, no i tak, no i teraz co? No i teraz co? Oświetlenie. To miałem ile? Z 5 do 10 km do zjazdu. Mówię, kurde, tak stać na autostradzie z awaryjnymi, no to nie. Wiecie, to może mój błąd, powiem wam, ale wolałem włączyć światło awaryjne. No i zjechałem powoli, w miarę jechałem poboczem na pasie awaryjnym, aby tylko szybko zjechać. Udało się, zjechałem. Chłopaki mnie ściągają. Ja już rozmawiałem z szefem, bo mówię, kurczę, myślałem, że coś zrobię, bo tutaj widzicie, wydubałem, tak jak widzieliście, ale dalej nic nie działa. Włożyłem bezpiecznik 15, Tam styk wyczyściłem, ale jednak to jeszcze nie to, co powinno być. No widzicie, bezpiecznik jest cały, nie? Ale teraz zastanawiam się tak, bo tutaj jeden pin jest na dole. Nie wiem, czy będzie widać. O, tu na dole. Ja go wyczyściłem, ale on jest jeszcze zabrudzony, jest nadpalony, jest z plastików trzy dupy. Nie wiadomo, czy on nie dostał tak samo, że jest tak wypalony, że tutaj na dole, jak jest ten plastik, cały jest pewnie popalony i trzeba nowe będzie gniazdo tutaj wstawiać. Nie wiem, czy to elektryk będzie robił, prawdopodobnie, ale chyba trzeba będzie wymienić całe gniazdo w środku, te piny, żeby ten bezpiecznik, bo normalnie widzicie, zrobiłem, no, wchodź, no, o, jest, nie? Jest tak jak powinno być na swoim miejscu, no ale kurczę, nie działa. Ja czekam na papiery, bo jestem rozładowany, czekam, żeby tylko kontrola jakości sprawdziła towar. Niech mi podbiją dokumenty, no i jest dzień, to ja będę jakoś musiał teraz ukulać się do najbliższego jakiegoś serwisu. Jest niedziela, no to raczej zostaje mi tylko nic innego jak zjazd na bazę, 60 km. Dobrze, że jest oświetlenie w ciągniku, ale wiecie co? Jeszcze pójdę zobaczyć wtyczkę. Może wtyczka jest, ale nie, no nie powinno być spalona wtyczka, bo światła awaryjne działają. Światła awaryjne działają, światła stopu działają i światła wstecznego biegu też działają. Nie działa pozycja, obrysówki wszystkie i nie działają światła przeciwmgielne. Więc znaczy to nie będzie wina kabla, to tylko bezpieczniki. Gdzieś jest woda w którymś, albo na kabli, w jakiejś złączce, albo w lampie jest woda. Też była trochę odwilż, było temperatury na plusie. Woda się dostała, dzisiaj przywaliło mrozem -6, -8, no i gdzieś się prawdopodobnie coś uszkodziło, nie? Jak widzicie, jestem już po rozładunku, rozładowałem się w Dino. Sytuacja jeszcze miała taki nieciekawy temat, ze względu na to, no nie chcieli mi przyjąć towaru, bo były błędne etykiety. No ale wyszło jak wyszło, skontaktował się klient z klientem i tak dalej. W końcu wyszła taka sytuacja, że po 4 godzinach doszli do wniosku, że przyjmą mi ten towar, dali mi dokumenty, podpisałem, sprawdzona jakość i tak dalej, i tak dalej. I wracam. I wracam już na pusto, wracam na pusto, wracam ósemkami, tutaj jadę, zaraz będę wjeżdżał na DTS-kę w kierunku Katowic i zjeżdżam na bazę. Tak, jestem na warsztacie, jestem w końcu na warsztacie, udało mi się przyjechać. Chłopaki się zabrali za diagnostykę na mojej awarii.
Podpięli taki fajny sprzęt i sprawdzają, które lampy działają, które nie, gdzie jest zwarcie i zdiagnozują tą usterkę. Powinni to dzisiaj naprawić, mam nadzieję. No i wyjadę sprawną już naczepą. Dzisiaj wieczorem będę miał już kurs. Będę leciał do Amplusa. Nie wiem, może mogą być to, że będą dwie dostawy. Jeszcze zobaczymy. I no zależy mi, żeby w końcu to ogarnąć, żeby był spokój święty z oświetleniem, żeby było zrobione tak, jak ma być. Taki sprzęcik. Urządzenie do pomiaru, które oświetlenie działa, które nie. Dafik zrobiony. Pamiętacie, tutaj wam pokazywałem tą dziurę. Kuźwa, z silikonem się urąbałem. Fucking. No, dobra, pamiętacie tą dziurę? Nie będę już dotykał, bo jeszcze jest świeży klej albo silikon. Chyba silikon, bo tak napierdziela silikonem. Tutaj gościu uratował, bo jakby tutaj było coś problem, to musielibyśmy całą tą skrzynkę kupić prawdopodobnie używaną, bo nowa w ASO to koszt kilku, kilku tysięcy. Udało im się tu ogarnąć, zrobili takie to obejście i rozmawialiśmy właśnie i trzeba lepiej wstawiać dziesiątkę, żeby w razie jakiegoś zwarcia szybciej wywaliło bezpiecznik niż jak piętnastka była wstawiona i potrafiła sobie długo, długo się palić, aż wypaliła sobie taką dużą dziurę i omal nie została spalona cała skrzynka, albo nawet i ciężarówka nie spłonęła, bo tak też mogło być. Więc obejście mamy zrobione, skrzynka jest uratowana, chłopaki się teraz zabierają za naczepę. Więc spoko, jestem już po naprawie, udało się ogarnąć. Na razie jest zrobione tak, aby się świeciło, a musimy się umówić na inny termin, żeby zrobili tak, jak ma być. No jest problem tutaj. Obrysowe boczne się świecą. Ta nie świeci, ta też nie świeci, ale to muszą być podprowadzone nowe kable. W takim razie kończymy ten odcinek, żegnam się z wami, pozdrawiam gorąco i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!